Cześć wszystkim, z tej strony Poziomka, a oto już ostatni odcinek z gry Ratatouille. Moi drodzy, oberwałam. <laughs> Dziwnie się czuję, myśląc, że to jest ostatni odcinek, bo ja totalnie, wiecie, pamiętacie, jak byłam zszokowana, że jesteśmy w opuszczonej kuchni, wszyscy opuścili Linguiniego i no, że generalnie to mamy koniec. To było takie aha. E, jeszcze jedna ciekawostka. <laughs> Ciekawostka. Oparzyłam się suszarką <laughs> i mnie boli pół twarzy. Ale nagrywam, widzicie, jakie poświęcenie, jaka prawdziwa youtuberka. Widzicie? Widzicie? <laughs> Nie no, bez przesady. Mm, aż taka skora do poświęceń to ja nie jestem. Trochę mnie tylko podszczypuje, ale to tam wiecie, mniejsza o to.
O, tak.
E, ale nie sądziłam, że to jest wykonalne, a tu jednak, jednak się da. Swędzi mnie nos, tyle wam powiem. Swędzi mnie nos, swędzi mnie głowa, wszystko. O, może ktoś o mnie mówi. Jeżeli tak wszystko mnie swędzi. Co wy na to? A? Dobra. Już się źle zapowiada. Ja nie wiem, co ja mam robić. O, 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 o. Ja dobrze chociaż idę? Tak. Chociaż tyle. Dobra. Ła, ła, ła.
Panuję nad nim, żaden problem.
Uuu, chodźcie tu. Znowu owoce. Szybujące truskawki. Nie no, powiem wam, że ja... Ej, co ja zjadłam dzisiaj z owoców? Tylko banana. Ja dzisiaj bardzo mało owoców jadłam.
Możliwości kulinarne są tutaj nieograniczone.
Jest godzina dwudziesta druga z hakiem u mnie, czyli może skończyć się tak, że owocki wlecą na jakieś śniadanko w takim razie. Przepraszam za cięcie. Ale miałam gościa w domu, w pokoju, może tak. Ciekawe, czy zaraz znowu wejdzie. Jak będziecie słyszeć drukarkę, to najmocniej przepraszam. No, drukuje się, papiery się drukują, wiecie o co chodzi. Mhm. Ej, hop. O matko, ja sobie nie zdjęłam jednej słuchawki i się boję, że cały dom słyszy, co ja tutaj do was mówię. Krępuję się. Bardzo się krępuję. <laughs> A mówię troszkę o, cichu, o, cichutko, jak na mnie. To trochę aż dziwne. Chyba że to taki urok późnego nagrywania. Who knows, who knows. I wydaje mi się, że... Czekajcie. O matko, dobra.
Nie, bo już się bałam, że wiecie, że mi mikrofon odjedzie w inną stronę, że mi leci w dół, ale chyba wszystko dobrze słychać. Ja tam nie narzekam w takim razie na jakość tego nagrania. Może być, mogło być zawsze gorzej. I będę się tak kręcić, dopóki kiwi do mnie nie przyjedzie. Ale nie, naprawdę dzisiaj serio. <gasps> Nie, jeszcze jabłko zjadłam. Dobra, dobrze jest. Dobre owoce, nie jest źle. Szybciej, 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 szybciej. No, aha, i malinkę z ogródka. Zapomniałam o tej jednej malince z ogródka. Tak, była jedna. <laughs> Zerwałam jedną, bo chciałam spróbować, jakie te maliny jeszcze są tą piękną jesienią. I sobie zjadłam. Tak, ale my już mieliśmy odcinek o owocach, to nie będę się rozgadywała, jakie to owoce są cudowne, pyszne i w ogóle. No wiadomo, że są, no. Szanujmy się. Są przekozackie. Czemu ja nie mogę tego wziąć? O co tu chodzi? Co to za... Aha, tu się kręci cytrynka. O matko, przestraszyłam się drukarki. Może być. Kurde, boję się, boję się tych arbuzów. Uuu. Ej, dobra, ale jeżeli ona mi wbije do pokoju, kiedy ja nadal nagrywam i ja będę musiała to wszystko ciąć i tachać, to się zdenerwuję. Proszę szanować mój czas. Mi się nie chce montować. <laughs> Już w poprzednim odcinku moja mama mnie odwiedziła, więc no. I jeszcze dostałam O P R tak zwane. Super. Jeszcze teraz spadłam. Ale przynajmniej tyle. Dziękuję bardzo. Teraz sobie mogę jechać i jechać i zbierać. Pięknie. Gdzie ja jadę? Aha. Mm. Chociaż nie powiem, taki soczek, takie smoothie, to ja bym sobie wypiła. Już chciałam skoczyć. Już chciałam skoczyć, więc dobrze, że tego nie zrobiłam. Super. Co ty? Nie, proszę was, masakra. No dobra, ale wiecie co? Czy ja chcę to dalej kontynuować? Czy ja chcę iść dalej? Dobra, było now or never i mi się udało. Matko i córko, znowu myślałam, że zginę. Nienawidzę, nienawidzę, nienawidzę. Co to za blokady jakieś nienormalne. Ja się jeszcze muszę obracać, kręcić. No nie.
O, przepchaj się. <laughs> Wiecie co, ja się tak zatrzymałam i zaczęłam śmiać i tak nagle pomyślałam sobie, ej, a co jeżeli ta pomarańcza nagle by spadła i...
O tak! Żyję pełnią życia.
I nie byłoby mi tak do śmiechu, oj nie byłoby, oj nie byłoby. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i mamy to. Mamy to i możemy lecieć dalej.
Dziękuję.
Kiwi, jak ja lubię kiwi, matko i córko. Kiwi to jest to. Kiwi jest pyszne, a moja siostra chyba nie lubi, bo jest dla niej zbyt kwaśne. Ja mam takie, co? Jak to zbyt kwaśne? Kiwi? Kiwi nie jest dla mnie w ogóle kwaśne. Ej, to jest przerażające. Kurde, Energyal... Energylandia przy tym to jest... Pikuś! Pan Pikuś. Kurde, ale ten Remi ma psychę nawet. Ja się tak... Tak. Słyszeliście, jak zareagowałam na to, co się właśnie stało. Ale mam dużo życia. Przynajmniej zobaczyliśmy, jak wygląda mniej więcej cały poziom. Ja cię. No ale wiecie, on po prostu, ja wiem, że to jest jego głowa i tu może dziać się wszystko. Ale ja i tak bym nie miała psychy chyba tak skakać w moim śnie. Pięknie. Dawaj. Cyk, cyk. Uhu. Idę na plażę. No i gdzie tych dwóch nie wzięłam? A tak się starałam, no tak się starałam. Dobra, dobra. Idziemy gotować, nie ma co. Dosyć. <laughs> Dość. Eee, eee. Ja teraz mam rozkminę. Łeb, łeb. Aha, po to była ta włóczka. Dobra.
O tak!
Musimy zrobić wszystko, żeby uratować restaurację!
Tak, robimy to.
Szybciej! Krytyk właśnie złożył zamówienie i czeka.
Ego? Ten bajzel. Dobra. O matko, już nie pamiętam, które to były przyciski. O. Dobrze. Już wszystko wiem. Technik, informatyk. Dzień dobry, to ja.
O matko. Eee, już mi się wszystko miesza. Pyk. Raz, dwa. Hop. Hop. Ej, dobra, nie wiem, czy coś mi szeleści w słuchawkach, czy tak leje na zewnątrz. Boję się. Ej, ja cię. Jakie rozkminy miałam. Gdzie, co i jak. No nie! To jest ta słynna polska zastawa stołowa. O matko, co ja... Co ja właśnie zrobiłam? Bo nie wiem. Ja się... Co tu się dzieje? Dobra. Tak, to jest to. Nie. Nie. Yeah. Nie. Co? Aha, mi się pomyliły przyciski. <laughs> Co to za zmiany perspektywy? Potrzebujemy salcesonu. Mhm. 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 Dobra, ale mamy chyba mało tego wszystkiego czasu, czy mi się wydaje? Matko, jak ja dawno tego nie robiłam. E. <laughs> Damy radę. My musimy dać radę. No bo będzie trochę siara, jak się nie uda, no. Chciałabym, żeby się udało. Hop. Mhm. Mhm. Wow, inna strzałka nagle. I już człowiek ma takie wow, wow, wow. Dobra, zupa zrobiona. Czy my będziemy robić teraz tort? Fajnie, że ona chociaż sama idzie. Dobra, teraz musi wyjść świetnie, fenomenalnie.
Bez błędów, bez pomyłek. Ale nawet się tym szczurkom nie mogę przypatrzeć, jak to ciachają, ej. A ładne są te szczurki, ładne, ładne. Kurde, zjadłabym sobie taki wielki kawałek ciacha. No ale cóż, co za dużo, to niezdrowo. Tak. A słodkiego w sumie jadłam o dziwo ostatnio dużo. No. Dobra. Ale co jeszcze? Kto, co? A, a co z Ratatouille? Co z Ratatouillem, ja się pytam? Ej. Ej, czemu, <laughs> czemu, czemu w grze Ratatuj nie gotujemy Ratatouille'a? Ktoś... Czy, co? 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 Czuję się oszukana. Czuję się bardzo oszukana. Zapomniałam, że ja muszę uciekać. Kurde, muszę się... Z... A, barszcz! Kurczę, zawsze to samo. No nie. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Gościu, my nawet nie zrobiliśmy mu dania i tak schrzaniliśmy tę wizytę. Matko, co, co on sobie pomyśli, kiedy on dostanie ten tort? Naprawdę. Ja nawet nie chcę myśleć. Zadowolimy go kawałkiem bezy. Ta. Na pewno się ucieszy chłopina. Uff. Dobra. Jakiś tam suk... Ta. Mhm. Sukces. Pojęcie względne. Dobiłam. Łeb. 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 Uuu. Łeb. Kurde. Kurde. A tak się cieszyłam, że już tak troszkę, troszkę mi się więcej udało. To się ucieszyłam. I hu, wow, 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 wow. Kurde, blaszka. Prawie poleciałam z tym barszczem. Czy co to jest? Nie wiem. Barszcz. <laughs> I będę się tutaj tak bawić. O, zapisało się, ale fajnie. Dobra, może być. Taki barszcz to ja mogę mieć. Wow, wow.
Jaki długi stół. Wow, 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 wow. Uhuhu. Czy on będzie... Myślałam, że zaraz zapali to. Że zaraz zapali obrus. To by było złe i straszne. I chciałabym w sumie to zobaczyć. Bo... Wow. Ale pusta ta sala w ogóle. Nie wiem, czy widzicie. Pusto tu. Coś ty zrobił, gościu. Ała. Dostałam z gara. Od zera? Nie. A to spoko. Byłam pewna, że będzie od zera, więc... No nie, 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 nie. Nie. Łop, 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 łop. <laughs> No nie. Już, już jestem chyba zmęczona. A to taka ważna rozgrywka, taki ważny finał, taki ważny odcinek. I co ma być taki bez... O! Teraz miałam w ogóle dosyć zapasu czasu. Już? Wow, udało się! Co, co to było? To, to było okropne. Ten finał jest okropny. Jak można stworzyć grę Ratatouille, nie gotując nawet Ratatouille? Ja, ja nawet... Ja, ja nie pamiętałam końcówki tej gry. Wiecie co? Naprawdę, ja tego nie pamiętałam. Ja się właśnie chwyciłam za głowę, bo ja nie wiem, co się właśnie stało, naprawdę. Mm. Co się stanie? No dobra, moi drodzy, no co mogę powiedzieć? Ja sobie tutaj ładnie stanę na jakimś telewizorze, w, w jakimś punkcie centralnym. No i powiem wam, że fajnie było. Było bardzo fajnie. Dobrze, że się nie bawiłam, nie bawię się w jakieś sto procent, bo to jest bez sensu, skoro przeszłam tę grę na sto procent. Kiedy to było? No, osiem lat temu. Serię zaczęłam lat temu dziewięć i teraz zrobiłam do niej drugie podejście. E, I wtedy już kiedyś przeszłam to na sto procent, co, te, co też pokazałam, to po co teraz robić to drugi raz, skoro to jest bardziej już męczenie się z tym. Nie jest to trudne, ale po co? Lepiej się pobawić. Moi drodzy, ja czuję, jaką mam leniwą buzię i jak buzia mi się zamyka.
O matko. Ja ziewam, to jest dziwne, nie powinnam być zmęczona. <laughs> Nie mogę być zmęczona, bo mam jeszcze trochę rzeczy do porobienia. Ale i tak dziękuję Wam, że byliście ze mną podczas powrotu do tej serii, no bo jak to mogę inaczej nazwać? Dziękuję, że cały czas e, byliście stałymi widzami, oglądaliście, komentowaliście, dawaliście łapki w górę, w dół, who knows. <laughs> E, ja naprawdę cieszę się, że wróciłam do tej gry i nie żałuję totalnie tej decyzji, ponieważ czas spędzony przy niej był naprawdę przyjemny, relaksujący. Trochę polamiłam, trochę porozmawiałam, pogadaliśmy o jedzeniu. Także cóż mogło być lepszego. Na chwilę obecną żegnam się z Wami. Dziękuję bardzo, że byliście przez całą serię Ratatuj drugie podejście. Trzymajcie się i cześć!